Witam widzów na niedzielnych poszukiwaniach. Dzisiaj jestem na plaży w Oostvoorne. W oddali widać Maasvlakte. Bardzo ładna plaża. W, w oddali widać siłownię na wolnym powietrzu, gdzie udało mi się znaleźć, o dziwo, dwa złote. Dwa złote. Jakiś Polak sobie ćwiczył i zgubił. I jeszcze coś takiego, co nie wiem, co to jest w ogóle nawet, nie? Miedziana to na pewno jest. I taka zjeżdżalnia dla, dla dzieci. I w jednym <laughs> miejscu chyba się posypało, jak zjeżdżał. Znalazłem cztery euro. Więc super. Pochodzę jeszcze z godzinkę. Bardzo ładna plaża. Jest ciepło, ale i tak nikogo tutaj nie ma. Zobaczymy, co pogubili. Poniedziałek i wtorek ma być bardzo ciepło, więc w przyszłym tygodniu znowu tu przyjadę. I zobaczymy, co uda mi się znaleźć. Pozdrawiam widzów.